W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia, i przysięgam być wiernym ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego. Prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej i rozkazom naczelnego wodza oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać miało. Tak mi dopomóż Bóg.
Bóg, honor i ojczyzna, tego będziemy bronić do naszej śmierci.
Wypełniałem swój obowiązek tylko, ja żadnym bohaterem się nie czuję. Nie wolno się poddawać.
My żeśmy nie uznawali tego rządu, który przyszedł z Armią Czerwoną. My żeśmy to traktowali jako wojnę.
Najważniejszą wartością jest ojczyzna. Dla niej warto poświęcić życie.
Przyjmuję cię w szeregi Armii Polskiej, walczącej z wrogiem w konspiracji o wyzwolenie ojczyzny. Twoim obowiązkiem będzie walczyć z bronią w ręku. Zwycięstwo będzie twą nagrodą. Zdrada karana jest śmiercią. Karana jest śmiercią.